Ostatnią funkcją, którą będziemy omawiać, jest funkcja wykładnicza. Jest to funkcja potęgowa. I funkcja potęgowa postaci f od x równa się a do potęgi x. Mat- matematyka by nie była sobą, gdyby nie było jakichś założeń. Nasza podstawa a musi być z przedziału od zera do jeden i od jeden do plus nieskończoności. Ponownie mamy dwa rodzaje funkcji. Albo nasza funkcja jest funkcją rosnącą, albo nasza funkcja jest funkcją malejącą. I teraz tak. Każda funkcja wykładnicza przechodzi przez punkt zero, jeden, czyli punktem przecięcia tej funkcji z osią O Y jest punkt o rzędnej jeden. Mamy tutaj do czynienia z funkcją rosnącą. Funkcja jest rosnąca, kiedy a należy od jeden do plus nieskończoności, kiedy ta nasza podstawa jest z tego przedziału. Na przykład dwa do potęgi x, trzy do potęgi x, pierwiastek z dwóch do potęgi x. Natomiast tutaj mamy funkcję malejącą, czyli a należy do przedziału od zera do jeden, czyli jest ułamkiem właściwym. jedna druga do potęgi x, jedna trzecia do potęgi x, pierwiastek z dwóch przez dwa do potęgi x. I teraz jakie są własności? Dziedzina to są liczby rzeczywiste, natomiast co trzeba zapamiętać? Zbiór wartości to zbiór liczb dodatnich. Nie ma ujemnych wartości takiej podstawowej funkcji wykładniczej. Ponadto y równa się zero to jest asymptota. Ponownie mamy tutaj prostą, do której zmierza nam funkcja bądź z lewej strony, bądź z prawej strony, ale nigdy jej nie przetnie. I oczywiście punkt przecięcia z osią O Y to jest punkt zero, jeden. I teraz, żeby przećwiczyć sobie te własności, narysujemy dwa wykresy funkcji. Narysujemy sobie funkcję y równa się dwa do potęgi x i y równa się jedna druga do potęgi x. I teraz tak, jeżeli nie wiesz, jak narysować daną funkcję, zawsze zrób tabelkę. Fajnie by było, jakbyś znał, znała kształt funkcji. Czy to jest hiperbola, czy krzywa wykładnicza, tak jak tutaj, czy parabola. Nie chodzi o to, żebyś się uczył wszystkiego na pamięć, tylko o to, żebyś znał kształt, bo zawsze możesz sobie pomóc tabelką. Więc zróbmy sobie <clears throat> tabelkę. Minus jeden, jakieś trzy podstawowe punkty. dwa do potęgi minus pierwszej to jest jedna druga, dwa do potęgi zerowej to jeden, dwa do potęgi pierwszej to dwa. I tak samo tutaj. Minus jeden, zero i jeden.
jedna druga do minus pierwszej dwa, do zerowej jeden, do pierwszej jedna druga. I teraz narysujemy sobie te dwie funkcje w jednym układzie współrzędnych. I teraz tak, punkty sobie naniesiemy. Tutaj gdzieś będzie minus jeden, tutaj jeden, zero i maksymalnie tutaj było dwa, jeden i tak dalej. To będzie nasza funkcja czerwona. dwa do potęgi x dla minus jeden jest jedna druga, tutaj mamy jeden, dla jedynki jest dwa. I kształt musimy zachować. Y równa się dwa do potęgi x. Natomiast ta funkcja, tutaj będzie minus, yy, znaczy jedna druga, tutaj mamy jeden, o, w taki sposób i y równa się jedna druga do potęgi x. Mamy drugą funkcję zieloną. Jakie one są względem siebie? Uwaga! Jeżeli mamy do czynienia z funkcjami, które są symetryczne względem osi O Y, to warto zaznaczyć, czyli funkcje y równa się dwa do potęgi x i y równa się jedna druga do potęgi x są symetryczne względem osi O Y. No nie, nie bez przyczyny, to jest dwa do potęgi minus x. Mamy minus przy x, mamy przeciwne, dla przeciwnych argumentów e, funkcje te przyjmują takie same wartości. I teraz punktem wspólnym tych dwóch funkcji, takich podstawowych, punkt wspólny, to jest właśnie punkt przecięcia z osią O Y, czyli punkt zero, jeden. I tutaj to trzeba zapamiętać, to jest jedna z dwóch rzeczy, które w funkcji wykładniczej królują, czyli rysowanie wykresu i oznaczanie jakichś punktów wspólnych dwóch wykresów funkcji.